Zmarzlik czy Brady Kurtz? To pytanie rozgrzewa nas od jakiegoś czasu, jeżeli chodzi o cykl Grand Prix. Walka o Mistrzostwo Świata wchodzi w decydującą fazę. Różnice minimalne. Po ostatniej rundzie wiemy jedno. Czterech zawodników zapewniło już sobie pozostanie w cyklu. Właśnie wspomniani Zmarzlik i Kurtz, ale także Fredrik Lindgren i Dan Bewley. No właśnie, czterech zawodników zapewniło sobie udział w przyszłorocznym cyklu, a czterech następnych zapewni to sobie w następną sobotę. I właśnie o tym porozmawiamy sobie przez najbliższe pewnie około dziesięciu minut. Grand Prix Challenge to coś, co dziewiątego sierpnia rozegrane zostanie w duńskim Holsted na torze trzystumetrowym, krótkim, być może dla niektórych będącym trochę zagadką, ale też nie taką jak chociażby tor w Glasgow, na którym rozgrywany był challenge kilka lat temu. Ale challenge to zawsze jest swego rodzaju niespodzianka. To turniej, w którym działo się tyle dziwnych rzeczy, tylu zawodników, których nie spodziewalibyśmy się w cyklu Grand Prix, przechodziło przez te eliminacje i później przez cały sezon cieszyło lub czasami męczyło nas jazdą w Mistrzostwach Świata, że niczego nie można być pewnym. Dania, Holsted, tak jak już powiedziałem, a w turnieju wielu świetnych zawodników, wielu zawodników, którzy w cyklu już byli, którzy chcą do niego wrócić. Niektórzy tacy, którzy nadal w tym cyklu są w tym roku, ale szanse na utrzymanie mają niewielkie. Paru zawodników też takich, którzy dopiero do tego cyklu chcą się po raz pierwszy dostać, wśród nich chociażby Mateusz Cierniak. No i właśnie, jeżeli chodzi o obsadę. Anders Thomsen, Matej Żagar, Kacper Woryna, Martin Vaculik, Andrzej Lebiediew, Mateusz Cierniak, Francis Gust, Rasmus Jensen, Jan Kwiech, Kevin Wölbert, Kai Huckenbeck, Mikkel Jepsen Jensen, Matthias Pollestad, Dominik Kubera, Kim Nilsson, Leon Madsen. Gwiazdozbiór totalny, ale kogo nam tak naprawdę w tym challenge'u brakuje? E, a brakuje nam kilku nazwisk, które odpadły w rundach eliminacyjnych w Niemczech, w Abensbergu, w Żarnowicy, w Lonigo. Polegli chociażby tacy zawodnicy jak Luke Becker, który co prawda teraz jest kontuzjowany, ale w tamtym czasie był jednym z faworytów do miejsca w challenge'u. Odpadł chociażby Rohan Tungate, który notował świetny początek sezonu. Odpadł Kim Nilsson, który finalnie w tym challenge'u pojedzie, ponieważ wycofał się z niego Jack Holder. Jack Holder wycofał się dlatego, że to miejsce w Grand Prix prawdopodobnie zyska, będąc w pierwszej siódemce cyklu. Jack ma w tej chwili dużą przewagę nad ósmym miejscem. Według moich obliczeń wystarczy mu zdobyć w ostatnich dwóch turniejach osiem punktów i niezależnie od tego, co wydarzy się za jego plecami, miejsce w cyklu sobie zapewni, więc może się czuć dość bezpiecznie. Z tego powodu wycofuje się z challenge'u, w jego miejsce wchodzi Kim Nilsson. Matthias Pollestad również nie przebrnął przez tę eliminację, on również wystartuje w miejsce kontuzjowanego Erika Risa. W eliminacjach poległ jeszcze chociażby były mistrz świata Chris Holder, ale też zawodnicy, którzy już w tym cyklu byli, jak na przykład Oliver Berntzon. Wiadomo, że te eliminacje są często usłane dziwnymi nazwiskami, bo brali w tych rundach udział chociażby Andrzej Popa z Rumunii, Gino Manzares, dwóch Argentyńczyków, Alex Acuna i Eber Ampugnani. Eber nawet pięć punktów był w stanie zdobyć w Abensbergu, a w eliminacjach nie brali udziału chociażby Patryk Dudek czy Maciej Janowski, Piotr Pawlicki, którzy nie przebrnęli przez nasze wewnętrzne polskie eliminacje. Te eliminacje to był turniej o Złoty Kask, tam wygrał Bartosz Zmarzlik, dalej byli Mateusz Cierniak, Dominik Kubera i Kacper Woryna i to właśnie oni będą nas w tym challenge'u reprezentować. Przez eliminację przebrnęli dość spokojnie. Mateusz Cierniak wygrał swój turniej z czternastoma punktami, Kacper Woryna dwanaście i trzecie miejsce, Dominik Kubera jedenaście i czwarte, ale tam w ostatnim wyścigu wykluczenie, więc też nic, nic strasznego. Na pewno szanse cała trójka Polaków będzie miała dość duże, żeby awansować, no ale <laughs> tak jak już mówiłem, dużo dobrych zawodników w tych zawodach pojedzie, kilku odpadło, no i to jest bardzo dobry czas, żeby przypomnieć sobie trochę historii, uplastycznić to, jak dziwne czasami te turnieje bywają. Poprzedni sezon nie przyniósł nam żadnych niespodzianek. Brady Kurtz, Anders Thomsen, Dominik Kubera i Max Fricke to raczej zawodnicy, których spodziewaliśmy się w pierwszej czwórce. Oni wywalczyli sobie te przepustki, ale w poprzednich latach turnieje przyniosły nam takich zawodników w Grand Prix, jak chociażby Szymon Woźniak, który w swoim Grand Prix Challenge pokonywał na przykład Roberta Lamberta, Kim Nilsson, który wygrał Grand Prix Challenge w Glasgow przed Danem Bewleyem, Jackiem Holderem, Maxem Frickiem, Robertem Lambertem, Rasmusem Jensenem czy Mikkelem Jepsenem Jensenem. W tamtym turnieju nie poradził sobie chociażby Dominik Kubera, który był piętnasty. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok to Paweł Przedpełski, wygrywający Grand Prix Challenge, wcześniej Matej Żagar, dostał się wtedy też Oliver Berntzon czy Krzysztof Kasprzak. No i no, w tym dwa tysiące dziewiętnastym to może już nie do końca zaskoczenia, no bo Żagar, Iversen czy Frick to uznane marki, ale z tych turniejów wcześniej awansował również chociażby Tomasz Chrzanowski, więc Grand Prix Challenge zawsze rządzi się swoimi prawami. No ale Zaufajmy logice, zaufajmy temu, co widzimy na torach żużlowych w tym sezonie. Kto tak naprawdę w tym challenge'u powinien być faworytem? No na pierwsze, na pierwszy ogień w pierwszym rzędzie ustawiają się na pewno Duńczycy, no bo będą gospodarzem tych zawodów, powinni ten tor w Holsted znać najlepiej. Leon Madsen, Mikkel Jepsen Jensen, Anders Thomsen. No to trzy nazwiska, które na pewno należy brać pod uwagę. Mikkel Jepsen Jensen w świetnej formie na początku sezonu, teraz trochę ta forma jest bardziej chwiejna, więc może ten turniej być dużą weryfikacją dla Jepsena Jensena. Leon Madsen, wiemy, że bardzo niepocieszony po tym, jak nie otrzymał dzikiej karty, więc on będzie chciał tutaj się pokazać, będzie chciał w tej czwórce być i wrócić do cyklu Grand Prix. Anders Thomsen też wie, że cyklu się nie utrzyma, bo nie idzie mu najlepiej w tym sezonie Grand Prix, więc też ma tutaj ważną robotę do zrobienia. Trzech Duńczyków, trzech bardzo groźnych Duńczyków, a Rasmus Jensen też na pewno z tylnego szeregu nie będzie chciał tych zawodów oglądać. On w tym sezonie formę ma to mocno rozczarowującą, ale to jest Grand Prix Challenge. Tutaj czasami jeden dobry turniej, dobry dzień, dobre spasowanie akurat na te pięć wyścigów może dać ci drogę do, do nieba tak naprawdę, bo tym niebem jest Speedway Grand Prix. Ale co dalej? Andrzej Lebiediew też ostatnimi czasy w bardzo dobrej formie. On w ogóle ma bardzo duże szanse na to, żeby się w cyklu utrzymać, zwłaszcza po tym świetnym turnieju w Rydze, więc może mu nie być to potrzebne, ale e, zawsze lepiej mieć więcej opcji. Andrzej Lebiediew korzysta ze wszystkich opcji. Może się utrzymać w cyklu, może zostać mistrzem Europy, może wejść przez challenge. Widać, że on w tym Grand Prix chce po prostu być. Podobnie do Andersa Thomsena sytuacja przedstawia się, jeżeli chodzi o Martina Vaculika. On też w cyklu się raczej nie utrzyma, a też jest zawodnikiem kojarzonym z tym cyklem i na pewno dużą szkodą byłoby dla niego, gdyby się nie zakwalifikował do przyszłorocznego Grand Prix, więc dla niego również bardzo ważny turniej. No i być może to jest tak samo ważny turniej dla Dominika Kubery. Dominik Kubera ma jeden problem, jeżeli chodzi o utrzymywanie się w cyklu, nie wywalczając go sobie na torze. Jest Polakiem, a Polacy raczej rzadko otrzymują zaproszenia od, od włodarzy. Mieliśmy to już przed rokiem, gdy nie do końca byliśmy jako Polacy zadowoleni z tego, jak rozdysponowane zostały dzikie karty. No i Dominik na pewno ma tutaj wielką robotę do zrobienia. Dominik oczywiście może się jeszcze zakwalifikować przez cykl Grand Prix. Jak najbardziej może być w pierwszej siódemce, ale bezpieczniej byłoby już to miejsce mieć zapewnione. Z takich zawodników drugoplanowych, którzy jeszcze w tym cyklu nie byli, ale mogliby się dostać i zrobić furorę, no to kto wie, czy nie należy tutaj wspomnieć właśnie o Worynie. Też z tą furorą to może trochę przesada, ale Kacper Woryna w turniejach indywidualnych potrafi się prezentować naprawdę dobrze. W S E K-u pokazuje, że, że w czołówce być może, kto wie, czy to nie będzie akurat taki turniej Kacpra Woryny, który zapewni mu drogę do Grand Prix. Trochę już tych polskich niespodzianek w challenge'ach mieliśmy, jak chociażby wspomniani Przedpełski czy Woźniak. Może Kacper Woryna będzie następnym takim zawodnikiem. Są w tym challenge'u także Jan Kwiech i Kai Huckenbeck. Oni w Grand Prix jeżdżą, oni to miejsce w Grand Prix dostają trochę dzięki swojej narodowości. No i wydaje mi się, że dla Discovery, jako dla zarządcy całego tego cyklu, dobrze by było, żeby właśnie ta dwójka sobie to miejsce wywalczyła. I to jest taki następny segment tego mojego monologu. Jaka czwórka byłaby najlepsza dla nas, jako kibiców? I wydaje mi się, że pod względem sportowym, no to zdecydowanie powinniśmy liczyć na awans Leona Madsena, Mikkela Jepsena Jensena, Dominika Kubery, Martina Vaculika, może Andersa Thomsena czy Andrzeja Lebiediewa, żeby po prostu zapewnić sobie fajne Grand Prix na przyszły sezon, wypakowane dobrymi zawodnikami, bo wiemy, jak to jest, jak ktoś dostanie się tak trochę przypadkiem, że tak się brzydko być może wyrażę, no to później w tym cyklu mamy takich maruderów, jakim był Kim Nilsson czy Oliver Berntzon, czy nawet Paweł Przedpełski z Szymkiem Woźniakiem. A jednak chcielibyśmy oglądać tam zmagania naprawdę najlepszych zawodników. Ale z drugiej strony, patrząc na tę całą sytuację, to ciekawym zagadnieniem jest, myślę, to, jaka czwórka byłaby najlepsza i najgorsza dla właśnie zarządzającego Discovery, bo sytuacja już jest nieciekawa dla, dla tych, którzy będą wybierać dzikie karty. Widzimy, jak układa się klasyfikacja generalna. Zaraz z tego cyklu może wypaść bardzo dużo zawodników o tak zwanych pożądanych narodowościach, czyli tych, które nie występują w cyklu. Kai Huckenbeck i Janek Kwiech dostawali właśnie za tę narodowość dzikie karty. Za chwilę być może nie będzie w tym cyklu Martina Vaculika, jeżeli sobie tutaj tego e, uczestnictwa nie wywalczy. Nie wiadomo, co z Andrzejem Lebiediewem. Te jego szanse na, e, na udział w przyszłorocznym cyklu są dość duże, ale gdyby wypadł, no to mógłby się zrobić duży problem dla, dla włodarzy. Nie wiadomo też, co z Duńczykami, bo Duńczycy wbrew pozorom też nie są licznie reprezentowani w czołówce Grand Prix. Najwyżej z nich jest Anders Thomsen, ale to jest miejsce dziesiąte i raczej małe szanse na to, żeby się w cyklu utrzymać, więc jeżeli Duńczycy mm, nie poradziliby sobie tutaj, no to też może być duży problem. Myślę, że dla Discovery totalnie najgorszym, co mogłoby się stać, to byłby awans Kacpra Woryny, Mateusza Cierniaka, Dominika Kubery i na przykład Kima Nilssona. Wtedy nie mają ani Duńczyków, ani Niemców, ani Czechów, ani Słowaków, E, Lebiediew nie jest jeszcze pewny. No i tylko trzy dzikie karty do rozdysponowania. Ten klucz geograficzny byłby wtedy bardzo e, ograniczony. No a z drugiej strony najlepszym, co mogłoby się dla Discovery wydarzyć, pewnie byłaby czwórka w stylu Vaculik, Huckenbeck, Kwiech, Jepsen Jensen. Mają wtedy i Niemca, i Czecha, i Duńczyka, i Słowaka, no i nie muszą się martwić o to, że narodowości w cyklu będzie za mało. Mogą sobie wtedy te dzikie karty rozdysponować jak chcą. Kto wie, czy dalej nie byłby to klucz geograficzny, ale na pewno byłoby im wtedy dużo łatwiej. Ja mam jednak nadzieję, że przede wszystkim te zawody w Holsted, to całe Grand Prix Challenge będzie fajną wizytówką żużla, bo widzę tutaj dużo zawodników, którzy mogą dostarczyć nam naprawdę wielkiego show. Jestem pewny, że nikt tutaj nie będzie zamykał gazu, że każdy będzie chciał się schylić po tę, po tę przepustkę do cyklu Grand Prix. Grand Prix Challenge często generuje niespodzianki, często generuje e, fajne i ciekawe zawody, zawody, w których trzeba te punkty liczyć, trzeba walczyć o swoje i zawody, które są przepustką do wielkiego żużlowego świata. Jeżeli będziecie chcieli te zawody obejrzeć, to niestety jest to możliwe tylko i wyłącznie za pomocą pay-per-view. E, takowe na jednej ze stron kosztuje piętnaście funtów, na stronie F I M u bodajże około dziesięć euro. No ale trzeba się z tym wydatkiem liczyć, więc, więc macie taką możliwość, a jeżeli nie będziecie chcieli za to płacić, to będziecie mieli również możliwość obejrzenia relacji, znaczy obejrzenia, jak to zwykle u nas bywa, słuchania komentarza odnośnie zawodów na naszym kanale. Zresztą bywacie tu pewnie często, no to wiecie, z czym to się je. Tako, takie same relacje przeprowadzamy z Ekstraligi, z turniejów Grand Prix. Oglądamy, komentujemy, a wy wiecie, co na bieżąco dzieje się w zawodach. Grand Prix Challenge w sobotę. My włączymy się oczywiście dziesięć minut przed rozpoczęciem. No i co? Będziemy trzymać kciuki za biało-czerwonych, będziemy trzymać kciuki za dobry żużel, będziemy się tym wszystkim po prostu bawić. Oczywiście dajcie znać, jakie są wasze czwórki, kto jest waszym faworytem, kogo wy byście chcieli zobaczyć w Grand Prix, a kogo byście nie chcieli zobaczyć. Być może takich antybohaterów też macie w swoich głowach. No i co? Bądźcie z nami, będziemy razem przeżywać te emocje.